Witam was, tutaj z tej strony wasz Case i...
Kaczor!
Kaczor jest, widzę cię przez okno. Um, <clears throat> ostatnio nie wstawiam troszeczkę tak, tak rzadziej te filmiki z powodu, że no, no pogrywam se na multi z Kaczorem. Gdzie on jest? A, tam poszedł. I właśnie, e, coś takiego dla was robię, że jeżeli chcecie pograć sobie ze mną na serwerze i Kaczorem, no to po prostu piszcie, kto chce wejść. Oczywiście będę sprawdzał później, czy jakiś w miarę uczciwy, czy coś w tym stylu. Jeżeli mi się uda. E, a więc e, podajcie, nie wiem, kurwa. Prawdę mówiąc nie ogarnąłem. Ha, dobra, najwyżej będę pisał prywatne wiadomości do was, jeżeli kogoś sobie wybiorę. Oczywiście to będzie zupełnie losowe wybranie.
No właśnie, może zobaczymy coś takiego, o ile dobrze pamiętam, jest taka strona chyba z losowaniem czegoś. Albo sami po prostu polosujemy.
Oni cię nie słyszą.
Ta dupa kłamie się chuj.
<laughs> Może cię słyszą, a tak leciutko. <laughs>
Dup, kurwa.
Pisz najwyżej, no. I tak, i żeby... <clears throat> Robię to tylko z tego powodu, że możecie sobie ze mną pobudować. A żeby już wam pokazać, co jest mniej więcej zbudowane, to jest kostka Rubika, w której trzymamy owce.
Tak.
Automatyczna farma zboża. Oni cię nie słyszą.
No kłamie!
<laughs> Domek. <laughs> Oczywiście musi być domek. Jakieś tam pomie...
Ty mnie słyszysz, oni mnie nie słyszą, nie?
Pomie... <laughs> pomniejsze farmy.
I pokażemy wam magazyn zaraz.
Kurnik, który nie działa. I nie, nie pokażemy magazynu.
Czemu?
Nie każdy może mieć magazyn.
Czy jednak mnie słyszą?
Nie wiem, czy cię słyszę, Jezu.
No kurwa ma.
<laughs> Dobra, pokażę ten magazyn.
Lecę po slimy.
Da, leć.
Kurwa.
O! Kurczę, jak nagrywam na multi, mam mega takie, takie ścięcia. Ciężko mi to zrobić. Ło! Dobre to było. Nie, ostatni raz próbuję, bo nie ma co przedłużać. A pa, udało się. Tak, to takie małe, tajne wejście. No już nie jest tajne.
Chuj. Jest, jest chuj mega tajny.
No nie było fuj mega tajne. Teraz już nie jest w ogóle.
To mogę się pokazywać.
Sam chciałeś! Ale dobra, nieważne.
Nie, to ja mam lepszy pomysł na tajny magazyn.
Ta, le.
Zrób, zrób w górze dyrta drzwi i nikt się nie
<laughs> Zupełnie. O rany. No dobra. <clears throat> Jeszcze coś chciałem wam pokazać, żebyście nie mieli jakichś pomysłów, co zrobić, a czego nie ma. O kurniku wam mówiłem, który nie działa.
Cicho działa.
Jak to kaczor, kaczor go robi.
Ta, ta, od razu na mnie słuchaj.
No <laughs> nie.
Wszystko co nie działa, to ja zrobię.
<laughs> No tak, dobrze tak robisz.
Pływa.
Ła, to się ich narespiło. <laughs> Ale nie, dobra, ja teraz z wami się żegnam. Kaczor też się żegna, najpewniej. Jeżeli go nie słyszycie, to trudno, najwyżej napiszę. A więc subskrybujcie, <laughs> dawajcie okejki i do ulubionych.
Ja.
No i piszcie, czy chcecie wbijać. <laughs> Wbijać, a ja sobie wybiorę kogoś.
A ja to co?
Ty nie masz głosu.
Tak mówię.
<laughs> Yo.